Kiedyś moim ulubionym anime było Naruto i w sumie dalej jest, bo już nie oglądam anime. A dzisiaj zrobimy sobie wielkie derby Naruto Uzumaki versus Sasuke Uchiha.
Ja zawsze jak oglądałem Naruto, no to kibicowałem Sasuke, dlatego ja wcielę się w Sasuke Uchiha.
A ja oczywiście będę Naruto. A więc zobaczymy, kto tak naprawdę jest lepszy, czy Naruto, czy Sasuke, tylko w Fortnite.
I w pierwszej konkurencji będziemy musieli zabijać przeciwników. Gramy gierkę solo i kto zrobi więcej fragów, wygrywa.
Co ważne, jesteśmy w tej samej gierce, w tym samym lobby. Czy będzie wielki pojedynek na przykład na koniec? Zobaczymy. I mam typa. O! Dostał! I zabity Naruto Uzumaki wychodzi na prowadzenie!
Widzę gościa! pięćdziesiąt!
Co ty robisz, chłopie? Szybko go zabić, zanim mi go zabiją!
Co jest?
Zabity!
No dobra! Padłem. Nie ma Matsu! Biera po levelu czy po czymś. Tutaj teraz stoi nic.
Co ty robisz, knucie? Headshot? Headshot drugi, let's go!
Nie, widzowie, jestem załamany.
Sakura! Ty, ona jest O P! Sakura! Sakura, co ty robisz? Ja cię kochałem! Zostawiła mi trzynaście H P i uciekła, szmula najgorsza. No i zabił mnie. Nie, no nie wytrzymam.
Dobra, ale i tak wygrałeś niestety pierwszą rundę.
Mówiłem, że Naruto lepszy.
Dobra, w drugiej rundzie nie będziesz miał tak łatwo, bo gramy jeden na jeden realistyczne tutaj pojedynki.
Gramy do trzech zwycięstw. Jesteś gotowy, Sasuke?
Jestem gotowy, Naruto, zmiażdżę cię!
Trzy, cztery! Sasuke, nie bądź taki!
O, co ty masz z pasa? A?
O, Sasuke!
To był tajemny hit! Ej, masakra, Naruto oglądałem nie tak dawno temu, a nie pamiętam już nazw tych wszystkich rzeczy.
Sharingana użyłeś chyba, co?
O, właśnie, przewiduję twoje ruchy.
To słabo przewidujesz, bo wziąłem sobie apteczkę w międzyczasie.
Nie! Nice!
Aj, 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 aj!
Nice!
Zabił mnie! O, baby!
A!
O!
A!
Sasuke! Wróć do wioski liścia, Sasuke!
A! Nie wrócę nigdy! A!
Bum! Bum! Ty nie masz szans!
Wygram! Nie! Nie! <laughs> O Jezu.
Ej, to jest przesada! I nie spada.
Dobra, jeden jeden.
Nie!
Uuu! O, ale co?
Nie!
Nie lekko! To był Rasengan prosto na ryj chyba.
No chyba tego Rasengana dostałem. A jak miał Sasuke Chidori? Teraz ci przywalę tym, bo sobie przypomniałem, jak się używa.
Decydująca, końcowa, końcowa! Sasuke frajerze! Bum! Bum! Przejęcie high groundu! Co tu się dzieje, ludziska?
Nie może przegrać Sasuke. Nie!
Bum!
No i Sasuke to...
Naruto znowu górą!
Eee. Dobra, ostatnia, ale najważniejsza, bo najbardziej skillowa runda. Kto pierwszy zrobi dziesięć fragów. Na tym polega ta runda, także lecimy.
Twelve seconds later.
Dobra, wywaliłem się!
Co ty robisz, chłopie? Co tu robisz?
Tararam.
Cicho! Let's go! Drugi!
No nie wytrzymam!
Sasuke zsiepałe!
Dobra, walić tego Rafaelloxa trzeba trochę oszukać. Damy tutaj na ręce, bo na tych casualach to się nie da grać. Wygramy tą konkurencję.
Uuu, co to za laser? Dobra, ja dojeżdżam tych typów, a wy, widzowie, napiszcie teraz szybko w komentarzu, czy wy jesteście Team Sasuke, czy Team Naruto.
Team Sasuke! Znowu hot drop, lecimy.
O, ale to było dobre zagranie, widzowie. Cztery fragi, Sugar, sorry, ale zaraz kończę.
No bez jaj. Nie może tak Naruto zdeklasować Sasuke.
Zawsze był lepszy, zawsze.
Leży jeden!
Buja! Dobra.
Leżysz, frajerze! Nice! Kolejny zabity!
Ja też widzę klika.
<laughs> Naruto!
Łe, co on mi daje?
Nie! Ja, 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 ja!
Dzień doberek! O, ale to był hardkorowy pojedynek mistrzów.
Co to jest, aimbot?
Ja pierdzielę, kamper najgorszy.
No co to jest za gra? To już chyba wolę te casuale, tam są gorsi ludzie niż na tych arenkach.
Nie! Co tu się dzieje, widzowie? sześć H P! Lepszy, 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 sześć. O nie.
A ja cztery, to jeszcze mam szansę nadgonić. <laughs> Ahaha, zabiłem Znejda, nice!
No przecież to jest jakieś chamstwo.
A, zabity, zabity, uff! Sześć fragów na moim koncie, nadrabiam.
Nadrobił, nadrobił.
No i leży, siedem mam. Okienko i strzał! Nice, osiem!
Nie ma czasu, muszę nadrabiać. Jeden frag tylko, kurde, mogłem dwa zdobyć szybkie.
Ha, kolejny! A!
Nie.
Skillowa go zabiję! Nie, padłem!
Mam szansę, muszę ją tylko wykorzystać. Jeden frag, dobra, mam jeszcze dwóch, dwóch muszę zabić.
Szybciej, szybciej, startuj!
U, u, ale to było close, jeden frag został! To zabije, ten wygrywa. Jest!
Zabijam, jeden H P ma! Skillowa go zabiłem! Zabiłem i to Sasuke zwycięża trzecim!
Nie, ja zabiłem teraz! Kto wygrał, kto wygrał, kto pierwszy był?
Ja wygrałem, pierwszy zabiłem!
No to byłeś sekundę szybszy, wyrównany pojedynek na koniec, więc mam nadzieję, że widzowie wam się podobało. No, lepszy wyszedł z tego pojedynku ogólnie Naruto, ale Sasuke w ostatniej rundzie też się dobrze zaprezentował. A wy widzowie, piszcie kod zjednoczeni w sklepie Fortnite.
I do następnego, bye bye!